Polony Eutychia. Historia Polski napisana przez arianina Andrzeja Lubienieckiego w roku 1616. Jakież było moje zdziwienie, kiedy przeczytałem, że napisał ją w Siennicy Nadolnej, 20 kilometrów od mojej rodzinnej miejscowości. Będąc w Siennicy, nie można nie zajrzeć do leżących obok ruin twierdzy krupskiej. Okazuje się, że Andrzej był przez pewien czas dworzaninem magnata Pawła Orzechowskiego i mieszkańcem tego zamku. Twierdza wybudowana została przez sławnego Samuela Zborowskiego, ściętego w 1584 za banicję. Przyjacielem jego był brat Andrzeja, Stanisław Lubieniecki. O ile większe było moje zdziwienie, kiedy pokonując jak co dzień w pracy trasę Świdnik-Łęczna, dostrzegłem na znaku drogowym napis Lubieniec 2. Okazało się, że Lubieniec wraz z przyległym Krzesimowem jest kolebką lubelskiej linii Lubienieckich. Tu wychował się Andrzej i jego czterej bracia Stanisław, Krzysztof, Paweł i Jan. Jeżdżąc z Lublina w moje rodzinne strony, wybieram zawsze jedną z dwóch tras. Przejeżdżam bądź obok Siedlisk, bądź obok Pilaszkowic. W Siedliskach znajduje się dwór Mikołaja Suchodolskiego, superintendenta braci polskich. Tutaj w 1623 roku umiera Andrzej Lubieniecki, a w 1648 jego bratanek Krzysztof, pastor tutejszego zboru. Po nim urząd ten obejmuje Andrzej Wiszowaty, wnuk Fausta Socyna. W Pilaszkowicach znajduje się pałac rodziny matki Andrzeja, Katarzyny Sobieskiej. Tutaj wychował się też prawnuk jej brata Jan III Sobieski. Miejsce, które oglądamy, było niegdyś ulubioną rezydencją letnią króla. Jedziemy 10 km na południe. Oto Żółkiewka, gniazdo rodowe hetmana wielkiego koronnego Stanisława i Anny Żółkiewskiej, macochy Andrzeja Lubienieckiego. 12 km na zachód od Żółkiewki znajduje się miejscowość Wysokie. Tutaj na dworze swego brata Pawła, syna Anny, przebywał przez kilka lat nasz Andrzej. W miejscu, na którym się obecnie znajdujemy, stał potężny zamek wybudowany przez Pawła. Tutaj jego syn Mikołaj przyjmował króla Jana Kazimierza idącego z odsieczą na Zbaraż.
Wracam na trasę i mijam Gorzków. Stąd pochodzi żona Pawła Lubienieckiego, Jadwiga Gorzkowska. Dotarłem do Józefowa, to miejscowość rodzinna od strony matki. A to odległe o 3 kilometry Bobliwo i mój dawny dom. Bobliwo przekazał niegdyś hetman Jan Tarnowski Andrzejowi Boboli herbu Leliwa. Bobola jako główny protektor jezuitów był zaciętym wrogiem braci polskich. Szczególnym wrogiem Boboli był z kolei brat Andrzeja, Stanisław Lubieniecki starszy, autor antyjezuickich polemik. Pora wracać do Lublina, ale wcześniej zwiedzimy leżącą nieopodal Jabłonną. Tu znajduje się dwór trzeciego po Andrzeju i Stanisławie syna Katarzyny Sobieskiej. Mowa o Krzysztofie Lubienieckim. Jego synem i dziedzicem był wspomniany pastor siedliski Krzysztof Młodszy. On z kolei był ojcem jednego z najuczeńszych ludzi w swoim czasie, Stanisława Lubienieckiego Młodszego, astronoma, reformatora i historyka. Na zdjęciu, które teraz widzimy, widoczna jest gromada kraterów księżycowych nazwanych na jego cześć.